50.
10.
Lewy hak. 5, 4, 3, 2, 1.
5.
Idziemy. 50 lewy hak. 50.
Też złamałem.
Prawy opór do lewy opór.
Mamy problem z ręcznym.
80 lewą na chodnik. Do prawy za latarnię, do lewy za oponę. Śmiało, śmiało. 80 lewy 1, prawy łuk i spokojnie do szykany i dopiero hamowanie. Dobra. Tak, teraz było w tempo, widzisz? Dobra, idziemy. 180, hamowanie, lewy hak za wysepką na okrągło spokojnie. Prawy 3, bardzo długi, keep in. Do lewy na końcu, do prawy nawrót, ja spróbuję go naciągnąć.
Nie da rady, pęka ten.
Pęka, no to na okrągło próbuj. Dobra, idziemy. 250.
Za płytko była wsadzona.
Hamowanie, prawy hak. Ten na okrągło da radę. Świetnie. 50 prostuj, prawy 4 i 40 lewą. Prawy hak.
Trzeba było chełpnikiem tu iść.
Idziemy, idziemy, dobrze, dobrze, 230. I śmielutko ciśniemy, ciśniemy, jest bardzo dobrze.
Ło, ja pierdolę. Rozwaliłem skrzynię.
No,
Spiłem jeden.
widziałem.
Weszło jeden, kurwa. Uhuhu.
No widziałem, co się stało. Hu, hu, hu.
Rozjebało budowę w ogóle. Ale tam się... Huhuhu.